Cześć kochani, witam wszystkich, Kinga z tej strony, kanał MrsGarden. W dzisiejszym filmiku chcę Wam pokazać dwie propozycje na dekoracje świąteczne z amarylisem. Będzie to już trzecie wideo z amarylisem w roli głównej na moim kanale. W pierwszym wideo opowiadałam Wam, co zrobić, żeby nasz amarylis zakwitł na święta, a w drugim wideo pokazywałam Wam, jak zacząć wybudzać nasze cebulki. Linki do tych filmików umieszczę albo w lewym górnym rogu, albo w opisie tego wideo. Mamy już początek listopada, a więc to już jest czas najwyższy, żeby zacząć wybudzać nasze cebulki, albo przejść się do sklepu ogrodniczego czy supermarketu i zakupić cebulki tych pięknych kwiatów. Ja do dzisiejszych projektów musiałam zakupić nowe cebulki, ponieważ cebulki moje, które mam z poprzednich lat, one już są posadzone i wybudzają się na moich parapetach, na parapetach, które znajdują się tam za mną. Na co zwrócić uwagę przy zakupie takiej cebulki? Warto zwrócić uwagę na to, czy jest ona twarda, czy nie ma żadnych miękkości, bo jeśli wyczuwamy, że jest miękka i taka trochę paćkowata, to oznacza, że była przechowywana nieprawidłowo i zaczyna nam nadgniwać. Drugą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to jest oczywiście wielkość, bo im większa cebulka, tym mamy pewność, że będziemy mieli więcej kwiatostanów. Czyli im większa cebulka, tym więcej pięknych tych kwiatków. Zaraz zbiorę wszystkie rzeczy, które są potrzebne mi do tych dwóch projektów i zapraszam Was na pierwszą propozycję dekoracji z amarylisem w roli głównej. Pierwszą dekoracją, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, będzie to doniczka, płytka doniczka, w której posadzę moje cebulki amarylisa oraz to przyozdobie. Taka doniczka uważam, że będzie fajnym stroikiem na naszym świątecznym stole. Do tego celu użyję zwykłej glinianej doniczki. To jest taka zwykła doniczka, którą możemy kupić w każdym sklepie ogrodniczym. Ja ją tylko pomalowałam. Pomalowałam ją farbą w sprayu, złotą farbą, która nadaje efekt chromu. I jeśli będziecie malować takie doniczki, takie właśnie gliniane, dobrą radą dla Was ode mnie jest to, żebyście najpierw pokryli ją primerem, podkładem, bo jeśli nie pokryjecie takiej doniczki podkładem, to ona po prostu wsiąknie farbę i będziecie musieli nałożyć, podejrzewam, wiele warstw. A tak, jeśli położycie jedną warstwę podkładu, wtedy spokojnie jedna warstwa wystarczy, chociaż ja tu położyłam dwie, ale ona też już z jedną warstwą wyglądała fajnie. To jest naprawdę zwykła gliniana doniczka. Potrzebuję do tego, doniczka ma gdzieś 31 cm średnicy, potrzebuję do tego 3 cebulek amarylisa, trochę mchu, sztuczne gałązki świerka z różnymi dekoracjami. Jakie dekoracje? To naprawdę wszystko zależy od Was, co Wam się podoba.
Trochę mam takie tasiemki washi tape, a nie wiem, czy je użyję, ale się zastanawiam. Mam jeszcze gałązki dogwood, derenia. One mają śliczny czerwony kolor, czyli super się wpasowują w świąteczne klimaty. Oraz mam wstążki z drutem, ponieważ będę chciała zrobić własnoręcznie kokardkę, która przyozdobi tą kompozycję. Zaczynam od wypełnienia doniczki ziemią. Jak sadzić cebulki amarylisa w doniczce opowiadałam Wam w filmiku, jak wybudzamy nasze cebulki, ale dla tych, co go nie widzieli, przypominam, że sadzimy nasze cebulki maksymalnie do 1/3 głębokości. Cebulki są dobrze osadzone w ziemi. Nie wspomniałam tego, ale pamiętajcie, że można do ziemi dodać nawozu o wydłużonym czasie działania, który wspomoże nasze cebulki w kwitnieniu. No i w tym momencie jedyne, co nam zostało, to wkładanie dekoracji. Ja teraz przyspieszę trochę proces twórczy i kiedy już stroik czy dekoracja będzie gotowa, powiem Wam dokładnie, co i jak zrobiłam.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the wind and weather, fa la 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 la. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide
Pierwsza dekoracja jest już gotowa. Muszę przyznać, że wygląda bardzo naturalnie, mimo tego, że użyłam plastikowych gałązek. A dlaczego użyłam plastiku? Ponieważ ta dekoracja powinna przestać w całości przynajmniej 3 miesiące. Musimy wziąć pod uwagę teraz okres wybudzania naszej cebulki plus okres kwitnienia, więc w najkrótszym przypadku to będzie około 10 tygodni, a w najdłuższym około 12. Dlatego zdecydowałam się na plastik, bo to mi nie zwiędnie i wiem, że będzie wyglądało ozdobnie przez ten okres. Użyłam dwa rodzaje plastikowych gałązek, jedne jasnozielone, a drugie ciemnozielone z dodatkiem szyszek oraz jagódek. I wszystkie gałązki umieszczałam między moimi cebulkami amarylisa. Po środku umieściłam największą gałązkę z jagódkami oraz szyszką. Tam, gdzie zostały mi miejsca, gdzie było widać jeszcze ziemię, przykryłam trochę zielonym mchem. Dodałam takie szyszeczki białe, gałązki derenia oraz kokardę, którą zrobiłam własnoręcznie ze wstążek, które już mam gdzieś u siebie w szufladach. Bardzo podoba mi się naturalny look tej ozdoby. Jestem sama zdziwiona, ponieważ ja lubię dużo. Ja lubię, jak się świeci, ja lubię brokat i bling, a jakoś w tym roku coś mi w duszy gra, że mniej znaczy więcej. Ten stroik na pewno będzie cudowną ozdobą naszego świątecznego albo nawet noworocznego stołu. I bierzemy się teraz za kolejną dekorację z amarylisem w roli głównej. Do mojej drugiej propozycji ozdoby świątecznej z amarylisem potrzebujemy o wiele mniej rzeczy niż do naszego świątecznego stroika. Tutaj potrzebna nam będzie szklana waza, ozdobne kamyczki, mech oraz oczywiście nasza cebulka. Waza to jaki ma rozmiar, jaki ma kształt, zależy tylko od Was. Najczęściej jest zalecane posiadanie wazy, która by miała tu takie zwężenie, gdzie nasza cebulka mogłaby się na tym oprzeć, ale nie mogłam dostać takiej wazy, więc będę posiłkować się tym, co mam. Kamyczki to jest też Wasz wybór. Ja wybrałam takie śliczne, miejące się złote, ale uprzednio je trochę przepłukałam, żeby nie było tutaj jakichś większych zabrudzeń. Waza oczywiście czysta. No i użyję trochę suchego mchu do ozdobienia góry tej wazy. Sypiemy nasze kamyczki.
Przykładamy naszą cebulkę, ponieważ w takim sadzeniu naszej cebulki musimy wziąć pod uwagę to, że korzenie muszą być jak najbardziej wyprostowane, ponieważ nasza cebulka nie może być zanurzona w wodzie. A dlaczego nie może być zanurzona w wodzie i dlaczego w wodzie, zaraz Wam wyjaśnię. Więc starajmy się tą cebulkę tak ułożyć, żeby jej korzenie były jak najbardziej rozciągnięte w tych kamyczkach. Nasza cebulka jest dosyć dobrze osadzona, nie powinna nam się przechylać. I możecie się zastanawiać, no ale jak w kamyczkach? O to chodzi, że te kamyczki wyglądają bardzo ozdobnie. A co należy zrobić, żeby nasza cebulka zaczęła się wybudzać? Należy te kamyczki zalać wodą, ale tylko do poziomu pod cebulką. Cebulka kategorycznie nie może siedzieć w wodzie, dlatego bardzo ważne było to, żebyśmy wyciągnęli nasze korzenie jak najdłużej, bo te korzenie będą sobie pobierały tę wodę, która tu będzie się znajdowała między kamyczkami, a nasza cebulka musi być wolna od tej wody, żeby nie zaczęła nam gnić. Więc ja ją gdzieś uzupełnię dotąd. Dlatego też jest ważne, żeby nasza waza była przezroczysta, bo wtedy możemy kontrolować poziom tej wody. Ok, wydaje mi się, że poziom jest prawidłowy i ostatnią czynnością, którą ja zrobię, to przyozdobienie mojej wazy małą ilością mchu. Moje dwie dekoracje są już gotowe. Bardzo mi się podoba ich prosty i naturalny look, co jest totalnym przeciwieństwem mojego świątecznego gustu. Jak dalej z nimi postępować? Nie wiem, czy już wspominałam, ale na stroik w tym momencie musimy podlać, tak żeby woda była wilgotna i tak go zostawiamy. Staramy się tylko utrzymywać lekką wilgotność gleby, żeby nie było za mokro i dopiero jak nasze cebulki amarylisa zaczynają wypuszczać listki albo najlepiej kwiaty, możemy zacząć podlewać naszą dekorację bardziej regularnie i zasilać nawozem do kwiatów kwitnących raz na tydzień albo raz na 2 tygodnie. Dobrze nasze obie dekoracje postawić jest w miejscu, gdzie będą miały słoneczko oraz w ciepłym, czyli najlepiej już w mieszkaniu, najlepiej w temperaturze powyżej 21 stopni, bo wtedy nasz amarylis naprawdę zwiększy tempo swojego wzrostu i zobaczymy kwiatki trochę szybciej.
Naszą dekorację w wazie w tym momencie tutaj jedyne, co ona wymaga, to jest pilnowanie, żeby poziom wody był stale ten sam. Pamiętajmy, nie za wysoko, żeby woda nie dotykała cebulki, ale na tyle ten poziom musi być wysoki, żeby nasze korzenie miały skąd czerpać wodę. Taką dekorację też możemy nawozić raz w tygodniu lub raz na 2 tygodnie nawozem do kwiatów kwitnących. Mam nadzieję, że podobały się Wam moje propozycje na świąteczne dekoracje z amarylisem. Mam nadzieję, że moja kreatywność trochę Was zainspiruje do tego, żeby stworzyć samemu takie oto cuda na nasze świąteczne stoły. A w tym momencie chciałabym Wam podziękować za odwiedzenie mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście widzimy się w następnym. Cześć!
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la la.